Hej, Nancy, mamy już wszystko i możemy zaczynać.
Dobrze, za chwilę przyjdę. Och, Marabel, operacja pocieszyć panią Cudną się nie powiodła. Świadomość, że jest smutna, zasmuciła również mnie. Czuję się taka samotna. Pani Cudna mówi, że to uczucie przeminie i nie ma się czego bać. <laughs> Ale raczej nie przyniesie niczego dobrego.
Gdy widzę ten pusty dom, w głowie jedna krąży mi myśl, że tęsknię za tobą wciąż i tak chcę, byś przy mnie tu był. Lecz pociesza mnie, kiedy przyjdzie chwila zła, że cię w sercu ciągle mam. Choć mija za rokiem rok, bardziej wciąż brakuje mi cię. I chodzę tak z kąta w kąt, przeganiając samotne dnie. I przeglądam znów zdjęcia, które dobrze znam, bo cię w sercu ciągle mam. Kiedy siedzę przy pianinie, czuję, jakbyś dzisiaj przy mnie tu był. Choć mi teraz smutno, wiem, że lepiej będzie jutro, a dziś bez ciebie ciężko mi żyć, choć zleciało tak wiele lat. I wiem, nie zastąpi cię nikt, bo tworzyłeś cały mój świat. Pociesza jedna myśl, kiedy przyjdzie chwila zła, że w sercu wciąż cię mam. I już nie czuję się sama wśród tych pustych ścian, bo cię w sercu ciągle mam.
Pani Cudna, ta piosenka nie tylko była piękna, ona była wspaniała.
O, jesteś kochana. Dziękuję, skarbie.
Rzeczywiście, smutek to nic takiego, czego należy się bać.
Właśnie. Może być trochę nieprzyjemny, ale za jakiś czas to uczucie minie. Może nauczy cię czegoś nowego?
Pomoże napisać piosenkę?
Tak, skarbie. Pomoże napisać piosenkę.
<gasps> Ulala! To kardynał!
Nie mogę uwierzyć. Ulubiony ptak Roniego.
O, pani cudna, nie znam takich słów, które opisałyby, jak bardzo panią kocham.
Subskrybuj kanał, by znaleźć więcej filmów i przełącz się na Disney Junior, gdzie czekają twoje ulubione seriale.